Dzień dobry, nazywam się Łukasz Chudy i w tym krótkim materiale chciałbym omówić kilka ważnych kwestii dotyczących urządzenia Rifemed. Zaczniemy od omówienia, czym w ogóle jest Rifemed. Jest to urządzenie, które służy do terapii biorezonansowej. Jest to niewielkie urządzenie, taki kompaktowy rozmiar, natomiast posiada parametry dużych urządzeń biorezonansu, które można spotkać w każdym gabinecie w Polsce czy, czy też za granicą. Dlaczego warto korzystać z urządzenia Rifemed? Przede wszystkim z powodu połączenia dwóch terapii. Przede wszystkim terapii biorezonansowej i terapii polem magnetycznym. Jest to unikatowe połączenie, ponieważ urządzenie o tak niewielkim rozmiarze posiada właśnie te dwie cechy: pole magnetyczne i biorezonans. Druga ważna, ważna rzecz to jest to, że urządzenie skutecznie zwalcza patogeny, czyli pasożyty, bakterie, wirusy, grzyby, pleśnie, które stanowią coraz większe zagrożenie w obecnych czasach. Kolejną rzeczą istotną jest to, że poza usuwaniem patogenów jesteśmy w stanie zwalczać konkretne dolegliwości czy też problemy, które pojawiają się ze zdrowiem. Na przykład ból gardła, zapalenie zatok, problemy z prostatą, czy też hemoroidy. Tych dolegliwości jest mnóstwo. One zostały opisane w specjalnej książce, która dołączana jest do urządzenia, o której za chwilę powiem. Bardzo ważną sprawą jest również to, że w urządzeniu są przygotowane aż czterysta osiemdziesiąt dwa gotowe programy, dzięki którym osoba, która posiada takie urządzenie, nie musi posiadać wiedzy specjalistycznej, żeby cieszyć się z dobrodziejstwa tego urządzenia. Te programy są skonkretyzowane na konkretne dolegliwości, na konkretne patogeny. Za chwilę powiem, jak z niego korzystać. Kolejną ważną cechą i taką korzyścią z korzystania z tego urządzenia jest fakt, że z tego urządzenia można korzystać przede wszystkim w domu. Jeżeli mamy takie urządzenie w domu, to może z niego korzystać cała rodzina, bez względu na porę dnia, na porę roku, bez zbędnego dojeżdżania do gabinetu. Możemy się cieszyć z korzystania z takiego urządzenia, z jego właściwości, też w podróży, czy też na wyjeździe u rodziny, czy też znajomych. I kolejna istotna sprawa, że ma bardzo wszechstronne zastosowanie, między innymi sama cewka. Ponieważ urządzenie, jeżeli będziemy używać samego tej części tego urządzenia, w tej oto części posiada specjalną cewkę elektromagnetyczną, którą można wykorzystać do działania miejscowego. Dla przykładu, jest osoba, która ma dzisiaj problem, nie wiem, z bólem ucha.
W książce znajduje sobie odpowiedni program, na przykład zapalenie ucha, uruchamia sobie urządzenie i tą częścią przykłada sobie do ucha. Jeżeli problem występuje dla przykładu z zapaleniem gardła, tak, czy bólem głowy, szukamy odpowiedniego programu i w konkretne miejsce sobie y, przykładamy. Czy to jest ból gardła, tak, czy to jest ból głowy, w zależności od miejsca, w którym mamy y, problem. Do każdego urządzenia dołączana jest taka oto książka, która jest takim pomocnikiem w terapii, jest takim doradcą. Bardzo łatwo z niej można korzystać. Otóż stosowanie urządzenia Rifemed zostało podzielone na trzy części. Jak również książka została podzielona na trzy części. Pierwsza część dotyczy zwalczania konkretnych patogenów. Czy to jest jakiś pasożyt, czy to jest jakiś wirus. Otwieramy sobie książkę, szukamy odpowiedniego programu i ten program uruchamiamy na urządzeniu. Jeżeli chodzi o patogeny, zwalczanie patogenów, czy to wirusów, pasożytów, czy innych patogenów, wymagane jest, czy wskazane jest badanie, które wykonywane jest czy to w naszej placówce, czy też w innej placówce, która zajmuje się biorezonansem. My posiadamy swoich diagnostów, którzy wykonują na naszym sprzęcie taką diagnostykę. Zachęcam Państwa do wykonania takiej diagnostyki. I na podstawie tych wyników zostaje rozpisane odpowiednie programy, aby tych patogenów się pozbyć. I tutaj wymagane i wskazane jest to badanie. Natomiast dwie pozostałe części książki i pozostałe dwie części programu, które są w urządzeniu Rifemed, nie wymagają już diagnostyki, ponieważ mamy programy też na konkretne dolegliwości. Jeżeli mówiłem już wstępnie o działaniu samej cewki, to możemy wykorzystywać też urządzenie razem z elektrodami i z cewką do zwalczania tych konkretnych dolegliwości. Dla przykładu mamy dzisiaj okres jesienno-zimowy, występuje bardzo często problem z jakiejś infekcji, pojawia się problem z bólem gardła, przeziębienie, ktoś ma dla przykładu, jakaś dziewczynka w domu ma problem bolące menstruacje, są osoby, które mają problemy dla przykładu jakieś skórne, to ten, w tej książce znajduje się odpowiedni program. Szukamy sobie w książce, jak znaleźć ten program, jakiego programu użyć, uruchamiamy urządzenie i dzięki czemu pozbywamy się tej dolegliwości odpowiednia ilość dni, odpowiednia ilość programów. Ostatnia część książki i ostatnia część programów poświęcona jest takim terapiom wspomagającym. Dla przykładu możemy wykorzystać drenaż układu limfatycznego, możemy wykorzystać Normalizację funkcji wątroby. Możemy też wykorzystać, jeżeli ktoś ma problemy natury mentalnej, fale Schumana, które wyróżniają to urządzenie, że w tym niewielkim urządzeniu jest generator, który wytwarza fale Schumana, czy też częstotliwości Becka, które są no, niesamowicie skuteczne, jeśli chodzi o, o nasze zdrowie. I to wszystko zawarte jest w tej oto książce, która dołączana jest do każdego urządzenia, a programy są w urządzeniu Rifemed. W tej części materiału chciałbym omówić najczęściej pojawiające się pytania dotyczące terapii biorezonansowej użytej w urządzeniu Rifemed. Pierwsze pytanie. Czy terapia biorezonansowa jest bezpieczna? Z całą stanowczością mogę powiedzieć tak. Biorezonans stosowany jest od kilkudziesięciu lat na całym świecie i jest w stu procentach bezpieczny. Natomiast ze względów prawnych i uwarunkowań, które są dotyczące urządzeń elektronicznych, są pewne wykluczenia, tak zwane przeciwwskazania dla osób, które nie mogą stosować biorezonansu. Podstawowym jest kobieta w ciąży, osoby, które mają wszczepiony rozrusznik serca lub defibrylator, osoby, które mają, są świeżo po stanie zawału serca i udaru mózgu, osoby po, świeżo po przeszczepie jakiegoś narządu, osoby pod wpływem alkoholu i osoby z epilepsją. Kolejne pytanie. W jakim wieku można stosować urządzenie Rifemed? Proszę Państwa, w każdym wieku. Jeżeli mamy osobę, która ma osiemdziesiąt lat i więcej, jak najbardziej może stosować. Jeżeli mamy małe dziecko, również możemy stosować. Sam mam dwójkę synów i chłopacy od trzeciego, czwartego roku życia sami bezproblemowo korzystają z takich urządzeń, gdy pojawia się choćby, nie wiem, przeziębienie czy, czy katar. Kolejnym pytaniem jest, ile zabiegów dziennie możemy wykonywać urządzeniem Rifemed? Proszę Państwa, zostało to określone na osiem zabiegów dziennie. I co jest kluczowe, to mamy cały dzień, aby te zabiegi wykonać. Wiadomo jest, że jeżeli ktoś jedzie do gabinetu, to musi poświęcić określony czas w tym gabinecie. Natomiast mając urządzenie Rifemed w domu, my robimy zabiegi wtedy, gdy mamy na to czas, wtedy, gdy potrzebujemy. Kolejnym pytaniem jest, czy wszystkie zabiegi należy wykonywać jeden po drugim w ciągu dnia. Nie jest to wymagane, natomiast jest to wskazane. Jeżeli ktoś ma czas i może wykonywać jeden zabieg po drugim, może oczywiście zrobić te zabiegi jeden po drugim. Natomiast osoby, które są aktywne, dużo pracują, wyjeżdżają, to jeżeli w ciągu dnia znajdą czas, to mogą sobie zrobić dla przykładu dwa zabiegi od rana i dwa zabiegi po południu. Może być ich więcej. Chodzi o to, żeby nie przekraczać ośmiu zabiegów w ciągu dnia. Każdy zabieg dotyczący choćby patogenów rozpoczynamy programem czterysta trzydzieści. Jest to program drenaż układu limfatycznego. Dlaczego on jest istotny? Dlatego, że większość osób, która e, zaczyna terapię biorezonansową i ma z nami kontakt, okazuje się, że ma duże zastoje w układzie limfatycznym. I jeżeli zaczynamy zabiegi, które będą usuwać patogeny, musimy mieć drożny układ limfatyczny, który będzie w stanie przyjąć te pozostałości patogenów, które zostaną unieszkodliwione. Zabiegi kończymy programem czterysta trzydzieści dwa, czyli detoks. Chodzi o to, żeby z organizmu pozbyć się szczątków patogenów, które chwilę wcześniej osłabialiśmy i unieszkodliwialiśmy. My zalecamy, aby w trakcie terapii biorezonansowej pić dużo wody. Jest to przynajmniej dwa do dwa i pół litra wody. Zalecamy wodę osmotyczną. My Państwu proponujemy wodę, która jest wodą czystą i proponujemy urządzenie Harmomix, które świetnie sprawdza się w warunkach domowych i dostarcza wodę czystą, pozbawioną wszelkiego rodzaju zanieczyszczeń, zwłaszcza chloru, czy też innych substancji, które mogłyby organizmowi zaszkodzić. Kolejne pytanie. Czy podczas terapii biorezonansowej urządzeniem Rifemed coś czujemy? Co do zasady nie. Są osoby, które są bardzo wrażliwe, czułe, odczuwają czasami takie ciepło czy też mrowienie. To mrowienie pojawia się bardzo często właśnie z powodu niewłaściwego nawodnienia. I to jest sygnał dla osób, które korzystają z terapii biorezonansowej, aby pić więcej wody. Powtórzę jeszcze raz, woda ma bardzo duże znaczenie, jeśli chodzi o pozbywanie się z organizmu szczątków patogenów, które w trakcie terapii biorezonansowej dostarczamy do organizmu. Dlaczego jest to istotne? Bo jeżeli pozostawimy w organizmie też te patogeny, organizm może odczuć to w postaci, nie wiem, bólu głowy, czy też złego takiego ogólnego samopoczucia. Dlatego ten program czterysta trzydzieści dwa na koniec, który służy właśnie do pozbycia się szczątków patogenów. Incydentalnie zdarzają się przypadki, gdzie osoby stosujące terapię Rifemedem odczuwają taki metaliczny posmak w jamie ustnej. Często jest to spowodowane tym, że mają w organizmie zbyt dużo metali ciężkich, a jest to informacja dość istotna, ponieważ obecność nadmiaru metali ciężkich w organizmie bardzo mocno odczuwa nasz organizm i niestety powoduje to wiele, wiele komplikacji. Kolejnym pytaniem jest, które często się pojawia, ile osób może korzystać z urządzenia Rifemed w ciągu dnia? Urządzenie Rifemed może w ciągu dnia przepracować około dziesięciu godzin, czyli może to od sześciu do dziesięciu osób w ciągu dnia zastosować. Jeżeli ktoś ma dużą rodzinę, to spokojnie może korzystać z urządzenia Rifemed. Urządzenie posiada wbudowany akumulator, który wystarcza na kilka tygodni działania. Teraz omówię Państwu, co otrzymujecie razem z urządzeniem Rifemed. W komplecie Państwo otrzymujecie Dwa przewody, czerwony i czarny, jak również dwie elektrody, czerwoną i czarną. W zestawie jest przewód do ładowania i samą ładowarkę, jak również krótką broszurę dotyczącą urządzenia Rifemed oraz bardzo ważną rzecz, książkę z instruktażem, jakie programy stosować w terapii domowej. A teraz zademonstruję Państwu, jak uruchomić urządzenie i ustawić odpowiedni, konkretny program. Tym przyciskiem uruchamiamy urządzenie. Należy je przytrzymać kilka sekund. Urządzenie w tym momencie się uruchamia i kalibruje. Pojawia się program, natomiast jeżeli chcemy zmienić program i ustawić ten, który, na który nam zależy, do tego służą dwa te przyciski. Strzałka w lewo, strzałka w prawo. Możemy sobie przytrzymać na przykład do program dwieście pięćdziesiąt, przytrzymujemy sobie i możemy przesuwać pojedynczo. Tu taka mała podpowiedź, jeżeli Państwo na przykład pojawi się program dwieście pięćdziesiąt, a macie zrobić program trzysta, możemy ten przycisk trochę dłużej przytrzymać i urządzenie bardzo szybko przyspieszy w przełączaniu programu. O. I tutaj, jak Państwo widzicie, możemy sobie później pojedynczo przytrzymać i ten programy dojechać do programu trzysta. Tym oto przyciskiem uruchamiamy program i akceptujemy go. Na wyświetlaczu pojawił się czasomierz. On będzie odliczał od dwudziestu jeden minut, począwszy do zera, ponieważ jeden program trwa dwadzieścia jeden minut. Dodatkową informacją, która pojawia się na wyświetlaczu, jest numer programu, który aktualnie wykonujemy. Tu proszę spojrzeć, obok pojawia się literka E. Co to oznacza? Oznacza to, że w tym momencie, jak Państwo widzicie, ja nie trzymam elektrod w dłoniach, czyli nie został zamknięty jeszcze obieg prądu. Dopiero jak złapię elektrody, tak, zamknęliśmy obieg prądu i literka E zniknęła. Czyli mamy urządzenie już gotowe do działania. Kolejną ważną rzeczą, która pojawia się, jest tutaj obok naładowanie baterii, stan naładowania baterii. Każdy z Państwa otrzymuje już naładowaną baterię. Tu akurat mamy trzy kreski, ponieważ urządzenie jest w ciągłym użytku. Co jest istotne, w urządzeniu Państwo dostajecie też w zestawie tą oto ładowarkę. Jeżeli pojawi się komunikat, żeby naładować urządzenie Rifemed, należy je podłączyć i w trakcie ładowania nie używać urządzenia. Należy je odłożyć na parę godzin, dzięki czemu naładuje się cała bateria. Jeżeli naładujemy baterię na sto procent i będziemy go używać zgodnie z przeznaczeniem, to jedno naładowanie będzie nam dawać prąd na przynajmniej kilka tygodni dla całej rodziny.
Jeżeli już zaczynamy terapię, należy złapać elektrody w tej oto kolejności, jeśli mamy podłączone w ten sposób. Czyli czerwony, jeśli jest w prawym gnieździe, trzymamy czerwoną elektrodę w prawej dłoni. Jeżeli czarny jest w lewym gnieździe, trzymamy w lewej dłoni. Czego nie zalecamy? Nie zalecamy robić na przemian. Jeżeli mamy w ten oto sposób podłączone elektrody, to to jest niewłaściwe stosowanie. Należy wrócić do poprawnego stosowania, czyli czerwony do prawej, czarny do lewej. Jeśli chodzi o działanie podwójne, czyli biorezonans plus cewka, tą część, która posiada w sobie cewkę elektromagnetyczną, należy położyć na naszym ciele. Może to być splot słoneczny, będzie to najbardziej wydajne, lub też na pępek czy inną część brzucha, dzięki czemu będziemy mieć podwójne działanie, czyli biorezonans plus, plus pole elektromagnetyczne. I w ten sposób wykonujemy każdy zabieg po kolei. Jak Państwo widzicie, upłynęło dopiero dwie minuty od rozpoczęcia programu. Jeżeli zakończy się program, dojdziemy do zera, możemy w tym czasie uruchomić kolejny program i wykonywać kolejną, kolejną terapię. Jeżeli ktoś chciałby w tym czasie zrobić sobie przerwę, jest taka możliwość i po przerwie wracamy, wykonujemy kolejny program dalej. Mamy też możliwość zastosowania samej cewki, ale najpierw trzeba odłączyć przewody. Kiedy stosujemy cewkę, która znajduje się w tej oto części urządzenia Rifemed? Jeżeli chcemy zastosować terapię miejscową, dla przykładu boli mnie głowa, szukamy sobie w książce odpowiedniego programu ból głowy, uruchamiamy na odpowiednim programie, potwierdzamy i tą częścią przykładamy do głowy. Jeżeli mamy problem dla przykładu z wątrobą, chcemy pomóc wątrobie w detoksykacji, szukamy programu normalizacja czy detoksykacja wątroby i przykładamy sobie do wątroby. I tak z każdym kolejnym problemem, który pojawił się w naszym życiu. Bardzo często Państwo pytacie, a co z takimi przykrymi dolegliwościami jak problem z hemoroidami czy też prostatą? W ten sam sposób wykonujemy zabiegi, czyli tą część przykładamy do ciała po uprzednim zaprogramowaniu urządzenia i uruchomieniu urządzenia. Bardzo przydatna sama cewka jest przy problemach z zatokami, wtedy przykładamy do zatok. Jeżeli mamy problem z zapaleniem ucha, to przykładamy do ucha i tak dalej, i tak dalej. Jest to bardzo wszechstronne zastosowanie urządzenia Rifemed, a wszystkie programy zostały opisane w książce, która dołączana jest do urządzenia.